Plan jest taki. Zwabiamy Zebo pod względem zaufania, udajemy, że tego i robimy tak. Ja robię Mandziowi zagadkę, a ty go kitrasz w jakimś miejscu, co ty na to?
Dobrze.
Tylko nie mów, gdzie go kitrasz, bo no, bo jest jak jest. Ale czy pasuje ci to? Pasuje ci to, tak?
Spoko, spoko.
Dobra, to ja idę przygotować, wyrzucić EQ, idę przygotować tabliczki wszystkie. Dobra, piszę do Zebo, że wiecie, że niby Discord, że niby my ziomki w ogóle. Wiecie, o co chodzi. Zebo nie ma streama, nie streamuje, więc raczej z nikt mu nie naszejsionuje sobie, co planujemy tutaj zrobić. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. Cześć, Zebo!
Dobra, co się dzieje?
Cześć! Zebo, miło czy real talk?
Neksiaku, seksiaku?
Chodź na wyspę do nas i musisz powiedzieć tak.
Chyba nic nie słyszę. To jest ta niespodzianka, że...
Nie. Chodź, na wyspie jest niespodzianka.
A u ciebie?
Tak.
Dobra, idę.
Bo to jest Zebo generalnie prezent, co nie? Kojarzysz taką historię, ona się nazywa Opowieść Wigilijna?
Nie, a co?
To jest taki, wiesz, to jest taki film, gdzie gościu, który przez całe swoje życie był chamem, odkrywa, jak wielkim był chamem i wraca sobie i nawiedza go duch, który zmienia jego zachowanie o 180 stopni, nie?
Nagle daję prezenty. Aha, i ciebie zmieniło, jesteś super teraz.
I teraz Zebo, słuchaj, chodź, bo...
No. Ale wy tu macie rozkopane.
Tak, to już się kończy. Bo generalnie tym gościem z opowieści wigilijnej na tym serwerze jest Mandzio.
O, tak.
Słuchaj, mam do ciebie pytanie. Czy mogę ci zaufać i mogę ci powiedzieć wprost, o co mi chodzi, czy musimy zrobić inaczej?
Tak, prankujemy jakoś Mandzia, tak? Albo zabijamy.
Słuchaj, plan jest inny. Mandzio przez 3 dni grania na serwerze posiada jedną cenną rzecz.
O. Główkę Evrona.
Nie, to nie jest ani trochę cenna rzecz.
<laughs>
Poza wielkim ego posiada jedną i wyłącznie jedną rzecz.
Jaką?
Jaką jesteś ty?
A.
Plan jest taki, oczywiście jeżeli się zgodzisz, to wiesz, wiadomo, jeżeli się nie zgodzisz, to nic tego nie zrobimy, że upozorujemy Mandziowi, że niby porywamy cię i jesteś zamknięty w jakimś więzieniu
No, no, no. Dobra.
i zrobimy mu zagadkę w stylu opowieści wigilijnej.
Dobrze.
Czy jesteś za?
I będę siedział i nic nie robił.
Nie, będziesz czekał, aż Mandzio rozwiąże zagadkę.
Krzyczał o pomoc.
Będziesz krzyczał o pomoc.
Okej, a kiedy to robimy?
No teraz.
Aha.
<laughs> Czyli muszę cię zabijać? Jesteś za, tak?
Ale umrzeć nie umrę.
Nie, nie umrzesz.
No dobra, no to dobra, to może być. Niech będzie.
Dobra, to chodź, to chodź, to chodź.
A to jest pokojowe takie, tak? Robimy takiego...
Tak, to jest pokojowe, tak.
Tak.
Robimy Mandziowi nauczkę, żeby zruszył w końcu dupę i przestał udawać RP adwokata w trzecim dniu sezonu, bo to jest cringe as fuck.
<laughs>
W skrócie.
Dobrze. Ja się fajnie bawiłem jako asystent. Rysowałem siusiaki.
Tak, dobra. Zebo, słuchaj, chodź. Musimy teraz się udać najdalej, gdzie się da.
Tak?
Czyli musimy znaleźć wyspę Neurachta, który buduje Alcatraz.
O!
Tak. Tam cię zostawię.
Mhm.
Albo inaczej, Zebo, ja mam lepszy pomysł.
Tak.
Zaczniemy mu robić zagadki od teraz.
Okej, dobra.
To czekaj, to zejdź z łódki. Dobra, i chodźmy na tego. Chodźmy na twoją wyspę. Zróbmy mu pierwsze tabliczki, które on zauważy i będziemy robić to razem i wiesz, on będzie myślał, że ty jesteś porwany, a tak naprawdę my będziemy razem robić zagadkę, gdzie do znalezienia będziesz ty.
Dobra.
Tak jest plan plus minus. To ja piszę, czekaj. Ostatnio jesteś dosyć nieobecny i z tego powodu Zebo poszedł sobie na spacer i nie zamierza wrócić, chyba że go znajdziesz.
Wiesz, co było śmieszne? Jakby on tutaj był gdzieś i patrzył.
Nie, nie, miejmy nadzieję, że tak nie jest, bo to będzie tak bez sensu. Chyba że go znajdziesz. Ej, nie, nie, nie.
To i spadł mega.
Jak się nazywał świat Pokemonów? Kanto? Dobra.
O, to będzie fajna zagadka, no. I że u Evrona druga wskazówka będzie.
Podpowiedzi, szukaj, szukaj w krainie Kanto.
Kanto.
Kanto, dobra. Dobra, to wchodzimy tutaj.
Do Pokebola jakiegoś, nie?
Czekaj, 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 trzeba ich...
Ale oni nas widzą.
No nie, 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 nie widzą nas, nie widzą nas, nie widzą nas, nie widzą nas. Przejdźmy sobie tutaj. Nic nie widzą. Idziemy do żółtego Pokebola. Chodźmy, żeby chłopakom nie zgryfować, że się nie skapnęli za tego Pokebola.
No. Albo na niego.
Ale czy Diables może...
Da się wejść?
Nie, właśnie nie da się, a nie chcę nic zgrifować.
Bo Diables tu jest.
A czy Diables może nie? Dobra, nie widzi.
O, nie widzi, nie widzi.
Dobra, Diables ma w dupie. O, to tutaj damy na chwilę. Naprawimy. Dobra, zwiedza metro, zwiedza metro. Dobra, to czekaj. Co tutaj dajemy znać? Jak dobrze wiesz, w życiu wartości są różne. Ale koniec. Koniec końców. <laughs> Zebo to był, ale już go nie ma. Ale koniec końców. Warto... <laughs> Matrymonialne.
<laughs> Nie domyśli się, że inna tabliczka jest.
Zawsze stawiane na piedestale, wartości matrymonialne stawiane na piedestale, zawsze doprowadzają do samotności.
<laughs>
Do samotności. Zebo miał w dupie pieniądze. Potrzebował przyjaciela, który zostawił go tylko po to, by robić lewy biznes na frajerach. Następnej podpowiedzi, jeżeli chcesz go znaleźć i... Za długo się to pisze. Jeżeli chcesz go znaleźć, szukaj w miejscu, gdzie każdy boi się zaglądać. I to będzie, że rapy.
Dobra. Mogę już iść? Skakać?
Uuu, pokrzam!
O.
Dobrze, Zebo!
<laughs> Pięknie.
Dobre wiadro. Widzisz, Zebo, ja cię porywam, jeszcze daję wszystko co twoje, nawet cię nie zabijam.
Tak, idziemy do rapu.
<laughs> Nawet cię nie trzymam jakkolwiek.
<laughs>
Dobra, idziemy do rapów. Rapy są od razu tutaj, tak?
Niedaleko chyba.
Okej, dobra, to musisz mi powiedzieć gdzie, bo ja nigdy do rapów jeszcze nie byłem, jak mam mieć 4. Chyba to włączę, nie wiem.
W kościele musimy to zostawić. Musimy wejść do kościoła next.
Dobra, to dawaj.
Tylko jak rapy nas zauważą, to mamy przerąbane.
Nie, ja mam sojusz z chłopakami, wiesz? W sensie...
No nie jak będziesz im tabliczki <laughs> stawiał. W ogóle ja zrobiłem nad ich kościołem tabliczkę. Kościół Świętego Dreama.
Zebo tu był? <laughs> Dobra, to czekaj. To nie, zejdźmy na dół. Bo wiesz, każdy się boi schodzić rapem do podziemi, nie? Ja też się boję, ale są...
Tak, i Mandzio będzie musiał, to będzie oj.
A, no dobra, czyli tu jest kibel.
O, tam jest idealne miejsce. Znaczy to jest, wydaje mi się, że więzienie.
To jest idealne miejsce jako więzienie. Korupcja, stres, łzy, kłamstwo, zdrada. Zazwyczaj prowadzą do miejsca, na które właśnie patrzysz.
Tam w środku, o! Że w więzieniu niby byłem.
Zebo tutaj nie ma. Dobra, są w ekspiarce niby. Miejsca, na które właśnie patrzysz. Zebo tutaj już nie ma, ale bardzo głośno krzyczał twoje imię.
Płaczę. O.
Płakał, jak je wymawiał. Pomóż mu zwyrodnialcu, a następnej podpowiedzi szukaj w krainie zapomnienia.
Krainie zapomnienia?
No tak, że wiesz, no bo...
A że grzyby!
Tak!
Ale ty mądry. A i ty to teraz ulatniam się na Alcatraz, tak? Z tobą.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekam na ciebie tam gdzieś przy lądzie.
Dobra, dobra, mamy to.
Czekaj, zostawię jeszcze niespodziankę dla rapów.
Okej. Mnie tu jak coś nie było. Dawaj, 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 Zebo, szybko.
No a tam właśnie byłem, napisałem Zebo tu był, <laughs> na dachu.
A. <laughs> Do bazy, do bazy, do bazy.
<laughs> Nie zauważam tego.
Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Dobra, napisałem mu jakby się...
Ale to jest intensywne porwanie.
No, intensywne porwanie, Zebo.
<laughs>
Jak się czujesz jako porwany w tej sprawie?
Szczerze myślałem, że będzie gorzej.
<laughs>
Jak mi mówiłeś, że będziesz mi po prostu nosił, to takie no trochę nudne.
Nie no, generalnie jakbyś się zgodził, to bym cię zabił i na plecach z tobą <laughs> robię tą zagadkę.
A czy... Czyli to tak to działało!
Tak. Tak w skrócie, tak to działało.
No to ja tutaj poczekam na tym, na przystani.
Dobra, dobra, dobra.
Tam po lewej masz grafa jakby coś, nie?
Dobra, no.
Tutaj masz łódkę.
Dobra, mam nadzieję, że Graf mnie nie zatłucze. A jak zatłucze, to żeby nie było za mocno. Plus, dobra, come on. Jestem silny chłop, obronię się.
<laughs>
<laughs> Dobra, kraina zapomnienia. Zobacz, do czego doprowadziłeś biednego Zebo. Przez ciebie.
Ej, zmieniłem rapom, <laughs> bo oni dookoła mają rapy wszędzie napisane i zmieniłem tabliczkę na disco polowce zamiast rapy.
Porwany, by the way.
Czekaj, co ja napisałem, bo już zapomniałem. Zobacz, do czego doprowadziłeś. Biedny Zebo przez ciebie najadł się grzybków, halucynków i dostał bad tripa. Potwornie płakał. Znajdź go, materialisto. A podpowiedź dostaniesz obok grzejnika za 7000.
A kiedy diamenty dostajemy?
Ja ci dam, Zebo, te diamenty. To
No nie no, musimy od Mandzia, to będzie lepsza satysfakcja.
niby byłaby to satysfakcja, ale bardziej mi chodzi o to, że...
Żeby zrozumiał, tak? Rozumiem, rozumiem.
Bardziej chodzi o to, że zrozumiał, co jest w życiu naprawdę cenne, a nie...
No dobrze, ale jeżeli odda diamenty za człowieka, to chyba zrozumie. A?
Ale co jak on tego nie zrobi? Co jak cię zostawi? Tu, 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 it's okay, widzowie.
Napiszę czacie ała. O, napiszę ała.
<laughs> Myślę, że się zorientuję.
<laughs> To wszystko okej? I na tym się skończyło. <laughs>
Napisz wykrzyknik ME, ME i dusi się, czy coś takiego.
Dusi się. Co? <laughs> Nie!
No, slash!
O nie, powiedziałeś wykrzyknik!
Dobra. Powinniśmy teraz...
Vivo napisał, potrzebujesz pomocy. Nie odpiszę mu specjalnie. Będę trzymał w napięciu.
Tak, już nie odpisuj. Już zero kontaktu jak coś. Zero kontaktu, Zebo, jak coś. On dalej nie wie, nie? Że coś się dzieje.
O Jezus, to się nie da skopać.
A, czekaj, przepłyniemy, no nie mogę. Po co zrobić most?
Dam im chamską tabliczkę.
Daj tutaj na tabliczce. Zróbcie most, frajerzy. <laughs>
Dobra, to czekaj, wróć, wróć, wróć.
No.
Zrobię, zróbcie przez U otwarte. Zróbcie most, frajerzy.
<laughs>
Dobra.
Grzejnik za 7 kawy, biedne. <clears throat> Nawet mi was nie żal. Zostawiłem łóżko przy ciepłym, drogim grzejniku. Na dzień dwa jako symbol zaufania guzik. Mandzio, jesteś już blisko.
Idą VGZ wyjaśnić.
Zebo ogrzewał się na bad tripie.
Ej, czekaj, ty, bo tych tabliczek nie ma tam w ogóle. Ale nie, są tabliczki, dobra. Chyba teraz będzie czytał.
Musiały być. Nie, nikt nie zna. No zaraz będzie. Dobra. Grzejnikiem. Tym drogim grzejnikiem.
Zaczyna szukać. Znajdzie cię po drodze.
Ale nie warty tyle, co prawdziwa przyjaźń. Zebo cię uwielbiał.
Ej, może pójdę do Mandzia szukać Zeba z nim.
Nie.
<laughs>
Nie. Spokojnie, spokojnie. To mu da nauczkę. Zebo cię uwielbi i au. Zebo cię uwielbiał. Chciał tylko chwilę twojego czasu. Ty głupia, głupia. Dobra, trudno. Materialistyczna krowo.
On cię zobaczy po drodze.
Nie zobaczy mnie, czekaj. Czemu?
Z nim go nie spędziłeś. Czemu z nim go nie...
O, on skraca przez wyspę, skraca przez wyspę.
Czemu z nim go nie spędziłeś? Czemu z nim go nie spędziłeś? I wolałeś zarabiać brudne pieniądze. Powinieneś trafić do więzienia. Trzy kropki. Dobra. I to jest podpowiedź, że powinien trafić do więzienia. Wiecie, o co chodzi?
Aż do więzienia, że Alka... Ja.
Tak, to stary, to jest five head, znaczy five head.
No.
Five head zagadka. Myślę, że czasowo i tak się wyrobiliśmy, w miarę szybko nam to poszło. Nie było to jakoś bardzo złe. I fajnie, że tego. Też wydaje mi się, że zagadki nie są aż tak bardzo proste.
A też nie są mega trudne, jest okej.
I nie są mega trudne i fajna gra słów w niektórych przypadkach została użyta, więc mi się to w miarę podoba.
Idealnie, Nexe.
No,
Jesteś mądry, to chciałeś usłyszeć?
nie jestem mądry, ale mam nadzieję, że Mandzio zmieni swoje postępowanie, a nie gra jak...
<laughs>
O, czekaj.
To jest Evron tutaj, chyba, nie? Nie.
Nie.
Tu jest Alcatraz, przecież widać go stąd.
A, jestem debilem przecież dętym.
No. <laughs>
A, no tak, to wygląda jak Alcatraz trochę.
No tak trochę mało.
Trochę tak, dobra, to chodź.
Dobra, ile my robimy salę kinową?
I robimy salę kinową Nojrachcikowi z tabliczek.
Nie mam jakby coś tych siedzeń, masz?
Zrobimy, mam drewno, no.
Zrobi się. No takie trochę to jest...
O, dobra, Zebo. Nie da się wejść? To już się da.
O, super. No i tutaj mamy ekran.
Dobra. Nie, ekran zrobimy tutaj, patrz, patrz, patrz.
Dobra, i odpalamy streama Mandzia, jak szuka. <laughs>
Dobra, no jest zarąbiście. Możemy oglądać.
Git to wygląda, no. To on słucha Spotify'a, ja słyszę.
Tak, o.
Czekaj, kościół tutaj jest i
Tutaj na dole, na dole, na
Miłość, coś tam.
tutaj zejście do
dole.
Sala kinowa trochę większa jak coś.
piwnicy.
Zejście piwnicy, no. Dobra.
Korupcja, stres, łzy. Kłamstwo, zdrada zazwyczaj prowadzą do miejsca, na które właśnie patrzy. Zebo tutaj nie ma, ale bardzo głośno krzyczał twoje imię, płakał jak ja. Wymawiał, pomóżcie mi zwyrodnialcy, a następnie podpowiedzi szukaj w krainie zapomnienia.
<laughs> Głowie
Krainie zapomnienia.
Krainie zapomnienia.
myśli mam.
No, albo ta grzybowa, albo ta
5 gram.
Albo grzybowa, albo grzybowa.
grzybowa, albo gurgo.
Stop! Panowie, to nie jest tak, że my...
Czy oni nie ukryli go u nas? W krainę zapomnienia?
Nie, nie, nie. Poczekajcie, panowie, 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 panowie. Wróćcie. Potrzebuję was, żebyście porobili zdjęcia tego. To nie jest jakaś śmieszna gra, to nie jest śmieszny prank, to jest porwanie. Ja zamierzam później z tym pójść na policję.
A!
A, to jest porwanie Zebo?
Aha. Dobra, to ja...
No.
To diabeł rób zdjęcia.
To nie jest śmieszny prank.
Zebo, czy to jest porwanie według ciebie?
Co mówi? No nie no, ja się fajnie bawię. <laughs>
Szotujcie to, widzowie, dzięki.
Być kraina, gdzie był SKKF.
<laughs> Nie, mamy dowód, S?
Zapomnienia wiecznie.
A ja bym stawiał, że to może być ta właśnie grzybowa z krowami.
Grzybową mamy po drodze, możemy najpierw do grzybowej
Ej, słuchajcie,
Wiesz, to nie jest nielegalne,
popłynąć.
jeżeli Nexe brał w tym udział, a wczoraj się śmiał, że WGZ jest w krainie zapomnienia, to
żeby pranki robić na znajomych.
A gdzie był
Jakbyś serio porwał?
też może być u nich.
Chyba że serio powiem, że mi
WGZ wtedy?
U nich na wyspie siedział i kaktował wszystko cały czas.
porwałeś. O Jezus, ale mi niedobrze. Czekaj.
Pójdźmy na samym początku do
<laughs>
Czekaj, ja mam pomysł.
grzybowej krainy.
Shot this, co ty robisz?
Jest ona po drodze, jest ona niedaleko.
Ty, Zebo, bo jest problem, bo nie, Zebo, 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 wróć tu proszę.
Ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi
A! No kurde, jedno serce.
O,
o krainę zapomnienia, też może być ukryty na naszej wyspie, jako że jesteśmy odkryci blisko
O nie, porwał mnie!
Helpiarze.
wyspa.
Tak, dokładnie. Może być gdzieś
Porwał mnie!
No czy ty jesteś głupi?
na Helpowej wyspie schowany, ale gdzie byłyby te tabliczki?
Nikt cię nie porwał, kino mi niszczysz.
Byśmy musieli je zauważyć.
Porwałeś mnie!
No weź, bo fake, no weź, bo widać, że to jest fake kino
Takich tabliczek nigdzie nie było.
Możliwe, że były z drugiej stronie wyspy, na którą w ogóle nie patrzyliśmy.
teraz, no. Zebo!
Ale nikt nigdy nie jest
Jestem też specjalny.
Bez grifu.
na drugiej stronie wyspy jest dżungla, inaczej by to nazwali.
Bo miał fake kino posądzą, to jest prawdziwe kino, przysięgam.
Nazwali to Kraina Zapomnienia. Od razu zrobię screena dowodowego, zrobię screena
Mnie tu nie było teraz, kurde.
No, screena
dowodowego.
Screeny dowodowe!
dowodowego zrobi.
Panowie, pomóc wam, mogę wam pomóc jakoś?
<laughs> Już, już! O, pozwę go śmiecia, co mi porwał kumpla.
Nie, opanujemy sytuację. To jest sprawa, którą będziemy...
A to gówno, bo to prank! Żebyś zrozumiał, szmato, że pozwów się nie robi, tylko się gra z ziomkami!
Ja wam świecę.
Do czego doprowadziłeś? Jednego zebo przez ciebie najedł się grzybków, halucynków i dostał bad tripa. O nie, ja pierdzielę, to naprawdę źle. Potwornie płakał, potwornie, znajdź go materialista, a podpowiedź dostaniesz obok grzejnika za 7000.
Nexe! Nexe 100%!
Nexe!
Nexe!
Nexe 100%.
<laughs>
Dzięki, Wafel.
Do Nexy.
Dzięki, Wafel, byłeś świetną świeczką!
Dziękuję. <laughs>
Wydaje mi się, że on wie.
Nie, grzejnik za 7000 będzie u Jawora!
O.
Nie, Nexe 100%.
No.
Wiesz dlaczego?
Ja... Czem...
Wczoraj mieliśmy rozmowę a propos Nexe, gdy budował dom. Mówi, że kupił sobie na fakturze miał wystawione, że jeden grzejnik kosztował 7200.
Co?
Na 100% Nexe.
Ale mówisz, że to Nexe, a nie właśnie jakiś Jawor, który też się buduje?
Nexe by tego...
Nie, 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 to jest Nexe, to jest Nexe na 100%.
Ale w jakim... Ale gdzie by to pasowało u nich?
Diabeł dobrze myśli.
I Citroxa
Już dopływam do Jawora.
Do Jawora już no.
też dopływamy.
Jak jeszcze daleko jesteście? Dobrze. Diamentowy hełm. Okej, dobrze, może być.
O, <laughs> zjejkował Jawora.
Jesteście już gotowi? Chodźcie, panowie. Panowie, dalsze tabliczki!
O, a to nawet nie moje.
To tutaj.
To no nie. O nie, to będzie czytał.
Mogę czytać?
Tak.
Czytaj.
Czytaj.
Grzejnik za 7000, wy biedne kurwy, nawet mi was nie żal. Zostawiam swe łóżko przy ciepłym i drogim grzejniku.
<laughs> No on myśli, że to jest to.
Diabeł, zasłaniasz?
Okej.
Zasłaniasz.
No.
Na dzień, dwa jako symbol zaufania. Guzik. Co? Co?
<laughs>
Co?
Okej, dobra, wejdźmy do środka.
Nie, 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 to nie Czekaj, co?
Czekaj, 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 czekaj.
Nie widzi, nie widzi. On? No widział, widział.
To...
O, czekaj, a tu jest w środku coś.
Tu jest w środku!
To jest.
To jest w środku.
Mandzio, jesteś już blisko. Zebo ogrzewał się na bad tripie, tym drogim grzejnikiem. Drogim, ale nie wartym tyle, co prawdziwa przyjaźń. Zebo cię uwielbiał. Chciał tylko chwilę twojego czasu, ty głupio materialistyczna krowo. Dałem mu cały swój czas, chłop typie, porywaczu jakiś...
Krowo.
Widać, że to zapchlony kundel pisał. Czemu z nim go nie spędziłeś i wolałeś zarabiać brudne pieniądze?
<laughs>
Powinieneś trafić do więzienia. Więzienie Alcatraz!
Więzienie Alcatraz!
To buduje Alcatraz!
O, idzie tu.
No czemu to zrobiłeś? Zamknąłeś mi przed ryjem drzwi. Dlaczego to zrobiłeś tak?
Było niemiłe.
Myślałem, że już przeszedłeś.
Alcatraz! Kto budował Alcatraz?
Gdzie to Alcatraz?
Na shifcie na tych, nie?
No.
Tak, dokładnie, to jest to miejsce.
Ała!
To już tu teraz za chwilę chyba.
Zostałem, nie wiem,
Starego wam.
O, no, to jest tu.
naprawdę Zacha, dzisiaj jesteś strasznie agresywny.
No, pro...
No, on już wchodzi, dobra. Wyłączamy to.
Dobra, no, no, no. O Jezu, fejki, jakieś fake kino się tu włączyło, nigdy w życiu. Ja fejkowe kino? Nie, nie, nie. To jest prawdziwe kino, dobra, Zebo.
No shift, shift, shift.
To shiftuj tu, no, no, no. Tylko cześć, cześć.
Zdejmij zbroję, a nie zdążysz już.
Nie, bo mnie zabije. Ty też lepiej załóż, bo się na siebie zdenerwuję jeszcze i się zabije. No, o, o. <clears throat> Idą, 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 idą.
To patrz tam, na kino, na kino.
Na kino, tak, tak, tak. Jak my coś, to, jak coś, to my kino oglądamy.
Tak, patrzmy na kino. Tak.
Oglądamy film. Myślę, że to jest słyszalne może.
<laughs>
Patrzcie, diabeł.
Oho. Oho.
Jak coś, to my oglądamy, wiesz, film, nie? Film oglądamy.
Tak.
Mhm.
Oho, oho. Wchodzi.
<clears throat>
Idziemy do nich?
Nie, nie, oni tu biją, oni tu biją, oni tu biją. Jak już zobaczyli, to no. O, cześć chłopaki, co tam u was słychać?
Siema!
My oglądamy właśnie GoPro. Chcecie z nami oglądać?
Jak to GoPro?
Oglądamy właśnie film.
No,
Oglądamy film
Jakie
Jesteś
właśnie.
GoPro?
porwany, gościu, o co chodzi?
jakiegoś Mandzia na Twitchu.
Oglądamy właśnie film, wiecie dlaczego? Bo zostałeś sprankowany, ty szmato! Aaaa!
O nie, czyżby dubiel 2-0.
No nie!
Zebo, spokojnie, spokojnie.
Mandzio, to było wszystko ustawione!
To było wszystko
Zebo, Zebo, spokojnie.
Wszystko, aż się
ustawione!
Ja wiem, jaką ty traumę przeżyłeś.
obrzucę jajkami.
Zebo nic nie grozi.
Zrobiłem wszystkie zdjęcia tego, mam wszystkie
Mandziu!
O.
dowody.
Nexe łap, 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 Nexe, Nexe łap.
Możesz go pozwać, spokojnie. Wyciągniemy z niego
Czaisz to?
A tak, bo on mnie porwał, tak.
całą kasę.
Nexe mnie porwał
Nexe łap, trzeba go obrzucić.
Widzisz Zebo?
i musimy go pozwać.
On nic nie zrozumiał, nie mogę.
Za tę
Cała...
Mandziu, trzeba go porwać.
szkodę, co ci zrobił. Wiesz, co on przeżywał? Wiesz, jak się bał?
Tak.
No.
Było tragicznie.
Zobacz na niego, cały się trzęsie.
A traumatyczne przygody naszej ekipy?
Siedział tu ze mną i oglądał film, jak robisz się pajaca.
Film!
Cała zagadka.
Film! To jest... Tutaj nawet filmu nie ma!
Jest!
To jest czarny ekran!
Była taka krowa tu po prawej.
Postradałeś zmysły!
Cała zagadka
Nie no, co jak co?
Zmysły postradałeś,
została...
To jest
Cała
to jest oszustem!
dobry horror!
zagadka została zrobiona tylko po to, żebyś szmato zrozumiał, żebyś przestał być materialistą i skupił się na prawdziwych przyjaciołach.
Czarna czerń się nazywa, to jest całkiem spoko horror akurat.
A co ty robisz? Na wstępie, kiedy mówił ci, że to był prank, Zebo się zajebiście
Wiem, dlatego zajmuję się z nim cały dzień.
No właśnie, bardzo fajnie.
bawił, a ty mówisz, pozwiemy go, pozwiemy go, nie zesraj się!
No! Się znęcasz nad nim, tak to jest!
Szmato!
Było super, nawet mnie nie dotknął, ja go dotknąłem.
Ja wiem!
To
A!
Było super, tak.
chyba, że było przyjemnie, to okej.
No to przepraszam, nie chciałem twojego partnera bić, przepraszam, Nexe.
No, nie bij Zebo.
Nie, no spoko. Zostałeś sprankowany, Mandzio.
Tak, jak się czujesz?
A czy ja mogę cię dotknąć Nexe też? Bo teraz jestem trochę zazdrosny.
Tak, możesz.
Dziękuję serdecznie.
A to jesteś z tym okej, że to tyle osób dotyka ci Nexe? Ach, tak się martwiłem, tak się bałem.
Jakby powiem tak, Zebo, ciebie też mogę dotknąć. Jesteśmy finito.
<laughs>